Dzień dobry, korniszony. Profesor Kłos z tej strony. Jako że początek roku szkolnego to tak strasznie dużo roboty, to jeszcze sobie trochę dosypiemy i zaczniemy kręcić filmy z powrotem. Przez wakacje niewiele się działo. Zaczynamy od arkusza 2025 rok, czyli czerwiec, czyli ten taki dodatkowy. No i lecimy. Zadanie pierwsze. Pierwiastki AX, no tak, należą do jednego bloku konfiguracyjnego, dobra, zanotowali. Pierwiastek A leży w drugim okresie, a pierwiastek X w trzecim. A zatem jeszcze raz A w drugim, X w trzecim, a ponieważ blok D zaczyna się od czwartego okresu, to to nie będzie żaden z pierwiastków bloku D. Zostaje nam S albo P. Wiadomo, że w stanie podstawowym atomy obu tych pierwiastków mają po jednym elektronie niesparowanym. No dobra, to jeszcze niby mogłoby być w bloku S, wtedy na przykład byście mieli S1, tam 2S1 i 3S1, gdyby pierwiastki miały leżeć rzeczywiście w drugim i w trzecim okresie. Ale potem piszą, że liczba elektronów walencyjnych atomu X jest większa niż liczba elektronów walencyjnych atomu A. Odpada nam zatem blok S, bo jeszcze raz, gdyby te dwa pierwiastki były w bloku S i miałyby mieć po jednym niesparowanym elektronie, musiałyby mieć konfigurację S1, czyli tam 2S1 dokładnie i 3S1, no ale wtedy miałyby przecież tyle samo elektronów walencyjnych, więc to odpada. Czyli tutaj mamy blok P, ani chybi ewidentnie. I teraz w bloku P, żeby pierwiastek miał jeden niesparowany elektron, to albo ma prawie pustą podpowłokę P, tylko jeden elektron sobie zapełniony w pierwszym orbitalu, albo ma prawie pełną podpowłokę P, gdzie jest jedno puste miejsce na elektron na podpowłoce P. I to są właśnie prawdopodobnie nasze pierwiastki. Teraz skoro X ma mieć więcej elektronów walencyjnych, no to to będzie X, to to będzie A. I jeszcze pamiętajcie, że X był w trzecim okresie, więc to będzie trzeci okres, tu będzie drugi okres. I po spojrzeniu na układ okresowy mamy następujące informacje. To jest pierwiastek grupy 17 w trzecim okresie, no to chlor, czyli to będzie, czekajcie, X, X, to będzie Cl. To jest pierwiastek w drugim okresie z jednym walencyjnym na P, czyli 13 grupa, to drugi okres, 13 grupa bor i to jest symbol bloku P. Uzupełnij tabelę, wpisz wartości liczb kwantowych głównej i pobocznej, które opisują stan kwantowy niesparowanego elektronu atomu X w stanie podstawowym, czyli o tego elektronu siedzącego na podpowłoce 3p. A zatem główna liczba kwantowa 3, bo trzecia powłoka, a poboczna 1, bo dla podpowłoki S to było 0, dla podpowłoki P1, dla D2 i tak dalej, i tak dalej. O, to pierwsze z bani. Drugie.
W wyniku wzbudzenia elektronowego atomu fosforu jeden z elektronów powoli sparowanych powłoki walencyjnej został przeniesiony na pustą podpowłokę o wyższej energii w tej samej powłoce elektronowej. Napisz pełną konfigurację elektronową fosforu i tam, że podpowłokowo. To lecimy najpierw zwykły fosfor. 1s2 w stanie podstawowym, 2s2, 2p6, 3s2 i 3p, raz, 2, 3, 3p3 fosforek, nie? Ale oni mówią, że on tu się wzbudzi i w ogóle to jeden ze sparowanych elektronów, a to namaluję. Mamy strzałeczkę do góry, strzałeczkę do dołu w 3s i w 3p mamy po jednym niesparowanym elektronie w każdym orbitalu podpowłoki 3d. I teraz zadanie mówi, że jeden ze sparowanych, czyli ten, jest przeniesiony jeszcze raz na pustą podpowłokę o wyższej energii tej samej powłoki, czyli, no nie, to nie tak miało być, miałem go przenieść. O, tu go przeniosę. I co to jest tu? No tu to jest 3D. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. C. No, tylko że tam ewentualnie spin można zmienić. No ale my tu piszemy pod powłoką, więc jesteśmy gotowi. Czyli tak, na 3S nie będzie 2, tylko będzie 1 i ten elektron jest przeniesiony na podpowłokę 3D, czyli 3D, 1. No i to już jakby, thank you.